Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Przedstawię Wam kilka nowości, które otrzymałem od wydawnictwa Storyhouse Egmont w celach recenzenckich. Do tego dołączę dwa komiksy, które ostatnio wypożyczyłem. Zacznijmy od Amazing Spider-Man Korporacja Beyond. Oczywiście Marvel Fresh. To jest dość gruby tom, opatrzony numerem 1, więc tu mamy pierwszy tom tej serii z Amazing Spider-Mana. Spróbuję sobie otworzyć bez pomocy nożyka, zobaczymy, czy mi się udało. No, na razie jeszcze nie, ale może za chwilę. Dobra. Marvel Fresh przed nami. Nie jestem na bieżąco, jeżeli chodzi o z tym Spider-Manem, bo czytałem tak gdzieś do piątego, szóstego tomu Nicka Spencera. Run był średni, ale tutaj mamy chyba zmianę twórców i generalnie nowe spojrzenie z tego, co czytałem w opisie. Zobaczmy w ogóle, co to ma być za tom. Przyjrzyjmy się. Kto tutaj ma być wśród twórców? No, nazwiska raczej mi nieznane. Widać, że to jest jakiś składak. Zobaczmy sobie parę stron. No, na pewno się będzie dużo działo. O, widzimy tutaj właśnie pytanie, czy to będzie Peter Parker, czy Miles Morales, czy może ktoś jeszcze inny. Zobaczymy. No nie wszystkich wiem. O, Doktora Octopusa kojarzę. Kojarzę Ciocię May. No nie jestem do końca na bieżąco, więc... Ale tak liczę, że będzie naprawdę, naprawdę fajny komiks. I czy mamy zapowiedzi tomu kolejnego? Na razie mamy okładki, okładki, okładki. Nawiązanie do ostatnich łowów Kravena. Okładki, dużo tych okładek, wiecie. Nie będę wam pokazywał wszystkich. Nie, nie ma zapowiedzi tomu kolejnego. W przygotowaniu mamy Daredevil tom drugi, Inferno, Wolverine X żywotów, X śmierci. Dobra, Marvel Fresh. Jeszcze spójrzmy na zeszyty Amazing Spider-Man 2000, seria z 2018 roku od numeru 75 85, 78 Beyond, 80 Beyond, nie wiem, co to znaczy, Free Comic Book Day, Spider-Man Venom i tutaj składamy to z dwóch tomów oryginalnych. Amazing Spider-Man Beyond Volume 1 i Volume 2. Ok. No dobra, Korporacja Beyond. To był pierwszy komiks Marvela. Drugi, można powiedzieć częściowo Marvela, to jest komiks świata Star Wars, Dziedzictwo Beztroskiego. To już zdążyłem się dowiedzieć między innymi na filmiku, który prezentował Tomasz Kołodziejczak na kanale Egmontu, że Beztroski to jest statek kosmiczny. Komiks ten w przeciwieństwie do Spidermana jest znacznie, znacznie chudszy. Tu macie fajne porównanie, ale sobie możemy zobaczyć. Od razu widzimy na okładce mamy rycerza Jedi z rasy Wookiee, z ciekawym mieczem świetlnym i sama szata wskazuje nam, że to są czasy Wielkiej Republiki. Ethan Sachs, jeżeli dobrze kojarzę, tworzył Star Wars Wojny Łowców Nagród albo któreś z innych tych serii.
I jeszcze zobaczmy sobie, z ilu zeszytów składa się ten komiks. Pytanie, czy to będzie podane. <laughs> Nie ma. Mamy tak, Burza na horyzoncie, okładka taka sama. To jest chyba, tak, Czasy Wielkiej Republiki. Tu jest ktoś, kto przypomina Plo Koona, o ile to jest Plo Koon, o ile to nie jest Plo Koon. Tu mamy tą Asajj Ventress, więc to jest chyba czasy upadku zakonu Jedi. Tutaj będziemy mieli Anakina Skywalkera i Padme. Tu mamy tą z Przebudzenia Mocy, zapomniałem, jak się nazywa. Więc faktycznie przeskakujemy przez różne epoki Gwiezdnych Wojen. Dobra, zobaczmy, co mamy w przygotowaniu. Mroczne droidy, polecę jakieś one-shoty, Kanan, Lando. Dobra, tak to wygląda. Przejdźmy zatem teraz do DC. W DC mamy po pierwsze Nightwing, Czas Tytanów, tom trzeci. Jeżeli czytaliście do tej pory Nightwinga, to drugi tom kończy się właśnie takim stwierdzeniem, że nadszedł czas Tytanów. Właśnie, ponieważ Liga Sprawiedliwości zniknęła i Tytani pod dowództwem Nightwinga właśnie będą teraz odpowiadali za globalne bezpieczeństwo. Jak sobie zobaczymy, co wchodzi w skład tomu. Zeszyty od 101 do 109. No właśnie. I ta okładka sugeruje, że tu będzie coś wyjątkowego. Albo teraz o tym powiem, to znajdę, albo dojdę o tym podczas recenzji. Za rysunki odpowiada ją Travis Moore, Bruno Redondo, Vasco Golgiew i Stephen Byrne. Oczywiście za scenariusz jest autorstwem Toma Taylora. Cieszy mnie, że nie ma żadnych anuali. Mam nadzieję, że to będzie fajna lektura. Nightwing miał kilka kapitalnych momentów jak do tej pory. Bardzo fajnie współpracował z Supermanem, więc zobaczmy. Aż jestem bardzo, bardzo zaintrygowany, co tu się będzie działo. Czy jest zapowiedź czwartego tomu? Zobaczmy. Okładki, okładki, okładki. I dalej okładki. Ale nie ma. Nie ma zapowiedzi czwartego tomu. Tutaj też nie ma. Mamy tylko Tytanów, Świat Bestii, czyli to jest pierwszy tom nowej serii, którą właśnie tutaj macie przed oczami. Zobaczmy, co wchodzi w skład. Też jest Tom Taylor na rysunkach. Album zawiera materiały publikowane pierwotnie w Titans 1.5, Titans Beast Wars 1.2, Beast Wars Waller Rising i fragmenty z różnych innych zeszytów. Co jest ciekawe, co mnie ucieszyło, bo spojrzałem, że za rysunki odpowiada m.in. Nicola Scott. O, i nawet Ivan Reis. O, to będzie bardzo, bardzo fajnie. I co jest ciekawe, tu mamy zapowiedź drugiego tomu Tytanów.
Ale nie rozumiem. Tytani Świat Bestii tom pierwszy, Tytani Świat Bestii tom drugi. O, czyli jakby podtytuł całej serii. Tom pierwszy, Nicola Scott. Ona jest świetna. To jest świetna, fantastyczna rysowniczka. O, ale gorąco. Peacemaker się nawet pojawił. Może być naprawdę, naprawdę potwór z bagiem. Naprawdę może być fenomenalna lektura. Wow, ale okładka. To już nie będę z tyłu szukał, tym bardziej, że z tyłu dla odmiany nie mamy żadnych okładek alternatywnych, więc pewnie w środku, ale oba tomy od DC są grube. Ważna rzecz, co mi się podoba. Udało się, Egmont wygląda na to, że dopiął swego. Nightwing dalej ma stare logo. Wygląda to tak samo grzbiet, jak wyglądał w poprzednich dwóch tomach, co jest moim zdaniem bardzo ważne. Oczywiście Tytani jako nowa seria mają już nowe DC logo. Ostatnim komiksem, który otrzymałem do recenzji, to jest Asteriks Legionista. Kapitalny album ze świata małego Gala i oczywiście dużego Gala, którzy ciągle stawiają opór najeźdźcy. Skład będzie, czy schemat będzie ten sam, czyli będziemy mieli troszeczkę wstępu, troszeczkę to jest tak na wyrost. Bardzo mnie ciekawić będzie tłumaczenie w porównaniu do tego, co zapamiętałem z dzieciństwa. To jest ten album, nie, to jest inny album. W jednym albumie był taki fajny motyw z gościem, który budował swój szałas, czy swój namiot troszeczkę na uboczu. Bardzo lubię ten album. Bardzo, bardzo lubię ten album. Jest świetnie pokazane, jak to wygląda. No i później oczywiście mamy wspomnienia, wspomnienia, wspomnienia. Bardzo, bardzo fajna seria. I na koniec tego nagrania, co już nie jest prezentacja, nie jest unboxing, tylko pokazanie tego, co udało mi się wypożyczyć. To mamy Wojny i Smoki, Bitwa o Anglię, tom pierwszy, też wydawnictwo Story House Egmont, SF, Smoki walczące z samolotami podczas II wojny światowej. Bardzo, bardzo, ale to bardzo mnie intryguje ten tytuł i sądzę, że recenzja na moim kanale się pojawi. Wow, proszę, jakie to są grafiki. Naprawdę fajna sprawa. I ostatnim komiksem, który Wam chciałem tym razem pokazać, to jest też oczywiście wydawnictwo Story House Egmont, też wypożyczone w biblioteki. Tak samo jak Wojny i Smoki, Bitwa o Anglię, tak samo tom pierwszy Lasów Opalu wypożyczyłem w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Scenariusz Arleston. O ile mnie pamięć nie myli, nie wiem, czy tu będzie bibliografia tego gościa, nie ma go tutaj. Mogę się mylić, ale Arleston mi się kojarzy ze światem Troi. Jeżeli to jest świat Troi, to będzie bardzo, bardzo fajny klimat. No już widzę, że fantasy pełną gębą, aż się nie mogę doczekać lektury. No naprawdę super. No i co? Tak to się prezentuje. Dwa komiksy z biblioteki, dwa frankofony, czyli Wojny i Smoki, Bitwa o Anglię oraz Lasy Opalu.
A w materiałach recenzenckich od wydawnictwa Story House Egmont mamy Asterixa Legionistę, dwa komiksy ze świata DC, czyli Świat Bestii tom pierwszy, gdzie będzie to drugi Świata Bestii, Nightwing tom trzeci, Amazing Spider-Man z Marvela i w pewnym sensie z Marvela Star Wars Dziedzictwo Beztroskiego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję za obejrzenie materiału. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!